Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się memem oraz miniaturką itp itd.
Internetowy tygodnik powszechny.
I trochę diablizmu!
Dzień dobry moi drodzy, itp itd, czyli to, co już powiedziałem na samym początku, ta nazwa padła już trzy razy. Na początku była też piosenka Midas niesamowita, pierwsza zwrotka czy pierwszy refren do Sentina Midas, ale my nie o Sentinie dzisiaj, chociaż być może się pojawi na tej liście, być może się nie pojawi. Będziemy sprawdzali miniaturki w karty na czasie, będziemy oglądali memy z grupy z Dupynators, które wy wrzucacie, będziemy wrzucali muzykę, którą wy polecacie oraz wasze talenty, czyli bydlaki. Jak co tydzień, jak co tydzień, a co my teraz mamy? Nic, nic specjalnego, za tydzień święta, nie? No, no, no to tyle, to, to na razie. <laughs> Nie żartuję, oczywiście lecimy z kartą na czasie.
I trochę diablizmu!
Szpaku, człowiek motyl. Wygląda to jak Hitman, a nie człowiek motyl. Jeżeli to są skrzydła motyla, nie wiem, wyglądają, jakby graficznie były tutaj dorysowane. E, puściłem sobie ten klip, ale to raczej puściłem go i sobie go muzycznie słuchałem, więc to inna sprawa. Ciężko mi powiedzieć w tej chwili, co tam jest jakby graficznego z tymi skrzydłami, natomiast sama miniaturka, no jest intrygująca i podoba mi się to, że nie ma żadnego napisu tutaj. Przydałby się może minimalnie jakiś filtr na to wszystko, ale to, że nie ma napisu, jest super. <laughs> A Gimper to kondom, trąba. Boże. Już o tym pisałem na Twitterze. Uwielbiam, że w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ktoś pisze kondon zamiast kondom. Tak dzieciaki teraz mówią, ty się nie znasz. Gówno, znam się właśnie, bo kurwa kiedyś się tak mówiło, moi drodzy. Kiedyś się mówiło kondon właśnie po to, żeby to było takie jak najbardziej upośledzone. Teraz się mówi kondom i jak tak napiszesz, to to nie dość, że to jest taki diss, to jeszcze z klasą. A tak to jest bez klasy. <laughs> Wojtek Gola wygląda, jakby się właśnie jakimś kondomem zakrztusił. To jest, wiecie, jak kondom challenge robi. Avi Kas Bałagane Warsaw Vice, produkcja atutowy. Podoba mi się ta miniaturka, podoba mi się kolorystyka tutaj, podoba mi się, że to jest takie wygaszone. Jest coś takiego ciepłego w tym wszystkim, mimo że wygaszone. Jak długo wytrzymasz z robakami? Znak zapytania, wykrzyknik Rezi. Co do chuja? Nie, tak? Nie, nie wiem. Wydaje mi się, że Rezi przed chwilą był w karcie na czasie, ale z zupełnie innym tytułem.
Twenty minutes later.
Czyli ja widziałem, że ta miniaturka wyglądała zupełnie inaczej, czyli podmienili miniaturkę. Podmieniliście miniaturkę w trakcie, najprawdopodobniej po to, że sp- zaczął spadać zasięg już, no bo tak czasami, znaczy tak czasami jest, po prostu nawet jeżeli film wejdzie na czasie i tak dalej, to no w pewnym momencie zaczyna spadać, wtedy zmieniacie miniaturkę, być może nawet tytuł i nagle trz, busty. No sprytnie, sprytnie, pieniądze, Rezi, Glencu, no wszystko tutaj się zgadza i robaki, <laughs> wszystko bardzo, kurwa, straszny Photoshop, potworny. Michel featuring K B Dress, typowa miniaturka w stylu stoimy naprzeciwko, za nami blok, jesteśmy z ekipą i mamy maski. Malik Montana mógłby równie dobrze brudasy. Malik Montana, Farid Bang, brudasy with attitude, <laughs> brudasy with attitude. Dobre, Malik Montana mógłby spokojnie też razem z nimi tutaj pozować, bo to jest praktycznie tego samego typu miniaturka. A tutaj wygląda Faust i Gibbs, Hinol, polska wersja Gehenna. Tak jakby chłopaki po prostu wzięli racę. Patrzcie, ja teraz dopiero <laughs> zauważyłem, muka! Muka tutaj jest. No i co, głupio wam teraz. Gehenna, Hinol, polska wersja. Wszystkie te trzy miniaturki bardzo hip-hopowe wyglądają podobnie.
Dzień jako Wersow, spędziłam dzień jako Wersow, Murcik, ale przecież to, to jest jak Wersow wszystko, co wy tam robicie. Wszyscy jesteście kopiami samych siebie, więc w ogóle kurwa dzień jak co dzień po prostu. Dwupodział, na żółto, moczowo, strzałka w kółeczku, wszystko się zgadza. A pod tym Smolasty Young Leosia boję się kochać. No i jest to z, w stylu takiego właśnie disco, takiej rewii z lat czterdziestych, pięćdziesiątych. Te mikrofony, ja nie pamiętam, jak one się dokładnie nazywają, te mikrofony, ale jak robiłem klip, bo jak nie my to kto, Mrozowi,
Bo jak nie my, to kto?
to też mieliśmy takie, no tylko ten róż z tyłu jest bardzo współczesny. Zostałyśmy cheerleaderkami! Dziewczyny ekipy zostały cheerleaderkami. Marcysia Ryskala i jest na żółto moczowo, wszystkie są oblane <laughs> moczem. Oj Boże, i tak na biało ubrane, brakuje tylko pięciu czarnych kolesi i żeby była tylko jedna. Wiecie, o co chodzi?
Yeah, boy.
Czerwona strzałka, no klasyk, klasyk klasyków. Nie zaraziłam się na konferencji, vlog, nie zaraziłam się. W sensie, że a można się było czymś zarazić. No słuchajcie, ktoś mógł mieć, roznosić jakąś chorobę. Pamiętajcie, że H I V, znaczy wirus H I V, czyli AIDS, AIDS, czyli choroba wywoływana przez wirus H I V, nie roznosi się drogą kropelkową, to jakby ktoś nie wiedział. Nitro, skoro Fagata jest singielką, to... No i mamy tutaj Nitra i mamy wspaniałe wywiady, a właściwie wspaniale wywiady. Nie wspaniałe, tylko wspaniale wywiady. Jest to kanał Sylwestra Wardęgi, z tego co mi wiadomo, z wywiadami. Ja widziałem, że on po prostu daje różnym ludziom, żeby rozmawiali ze sobą, ale jakby dwóm e, uczestnikom, czy tam gwiazdom, więc jest to ciekawy pomysł, na pewno. Cała prawda o Kuba Wojewódzki Show, Cezary Pazura. No nie, i go pewnie zniszczył, kurwa. Cała prawda. Cezary Pazura, który grał Kubę Wojewódzkiego w Ślepnąc do świateł, swoją drogą zagrał go zajebiście. Znaczy to był miks trochę Kuby Wojewódzkiego, trochę Dariusza Krupy, ale miniaturka mi się podoba. Podoba mi się ta kolorystyka, która tutaj jest, ten żółty i ten niebieski, ale taki inny niebieski. Fajna miniaturka. Zostaw tego węża, <laughs> poszukiwacz czterysta osiemdziesiąt cztery. No i znowu poszukiwacz dzięki temu uderzeniu Willa Smitha trafia do na czasie, znaczy nie, nie znowu, tylko w poprzednim odcinku było to z tym uderzeniem, ale znowu go widzę w na czasie. Klasyczna miniaturka poszukiwacza, oszukiwacza,
Calling me a liar.
który wrzuca kurwa wszystko z totalnym, absolutnym Photoshopem. Jan Rapowanie powiedział, co myśli o Macie. Wojewódzki był zaskoczony. Wojewódzki był zaskoczony, to jest mój ulubiony tytuł w ogóle zawsze, jak ktoś tam, ktoś tam był zaskoczony. Mamy tutaj dużą zabawę Photoshopem ze strony T V N-u. Nie spodziewałem się tego, myślałem, że po prostu wjebią kurwa Janka Rapowanie i tyle, ale nie, nie, nie. Tutaj jest Mata i to wstawiony tak, że prawie nie widać, że on jest wstawiony. Wygląda, jakby był takim małym ludzikiem, takim metr dwadzieścia i tego tak jeszcze poklepuje. No ciekawe. Zrobiłem hot dogi dla ekipy Mini Mike. Mini Mike, kurwa, dojebany jest ten coraz bardziej, on, jemu rosną mięśnie na twarzy. Robią mu się tutaj bicepsy i tricepsy, kurwa, spokojnie na policzkach. I Freeze, który wpierdala hot dogi od Mini Mike'a. No i bardzo dobrze, niech robi. Pomóżcie nam uratować życie dziecka kolegi z Code dwa, H R hejterzy i to jest rzeczywiście akcja taka na poważnie, tutaj nie ma nic śmiesznego, nic śmieszkującego, dlatego zachęcam wszystkich, jeżeli chcecie, wbijajcie na siepomaga kropka p l waleczna myślnik Agata i możecie w ten sposób na pewno pomóc, jeżeli lubicie kanał H R Hejterzy, jeżeli dostarczyli wam rozrywki, a myślę, że na pewno dostarczyli. Uważajcie, nowy przekręt, francuski wał. Francuski wał, że kupujesz auto bez niczego, taką kurwa po prostu samą karoserię i potem się zastanawiasz, dlaczego to kurwa nie jeździ? Przecież gość mówił, że jeździ, a mówił po francusku, więc nie zrozumiałem. Kwiat jabłoni, kometa. Kometa to jest jak wiesz, pociągniesz... <coughs> A, to jest kometa, a nie kurwa jakieś piosenki. Dostałem zlecenie, by ulepszyć jego nowy zakup.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. To jest kurwa też kolejny rakowy element, który no nie, nie przeminął, nie przeminął, moi drodzy. Jest w gwiazdkach, robi wrażenie. Wielka przemiana z moczowego w kurwa zielony. No dobra, to wszystko jeżeli chodzi o miniaturki. Lećmy kurwa z waszymi talentami. Najpierw muza.
I trochę diabelizmu!
Dobra, pierwsze co mamy to jest kurwa, nie wiem co to jest. U T, Athe and Ghost of Blue. You will never sleep again. Sensor. A dobra, A T, A T, S N, A C. Puszczę od tego misa, bo tam e, niby cenzor, ale jednak goła baba. Oj, grubo! To jakieś trap metalcore'owe w ogóle. Powiem tak, co do samego tego make-upu i tej scenografii, wygląda to źle, ale wiesz dlaczego to wygląda źle? Bo to jest za czyste wszystko. Wszystko tutaj jest za czyste, a macie takie make-upy, tego typu stylówkę, że to powinno być brudne w chuj. Tak jak muzyka. Widzę, że reżyser tutaj pomyślał sobie klipu, że specjalnie wymyślił taki scenariusz, żeby dwie dziewczyny się ka- na kanapie całowały. Wiadomo po co. A teraz się biją jak Fame M M A. <laughs> Jaki efekt dojebany. Ej, słuchajcie, naprawdę jest to napra- naprawdę... O, trap metal, no to <laughs> prawie kurwa trafiłem. Industrial trap metal. O, no właśnie. Nie, to jest ten moment, kiedy się macha tymi rękami, nie? No bardzo industrial gothic. Widziałem takie rzeczy, kurwa, na Castle Party w Bolkowie. Ode mnie macie łapkę oczywiście, chłopaki. Bardzo mi się podobają wszystkie tego typu inicjatywy. I tak jak mówię, po prostu uważam, że za... Za ładni i za czyści jesteście, żeby to po prostu było na takim ładnym... Fu, właśnie, że za, <laughs> kurwa, za ładne i czyste to jest. Uważam, że powinno być brudniejsze i mroczniejsze. Ale też rozumiem zamysł. Następny zespół Artificialize, The Paradox of Knowledge. Nie wiem, czy to zespół, czy nie. No widać, że ktoś tutaj zna się na robocie teledyskowej. Znaczy chce być bardzo artystą.
I need a pill to forget how to feel.
Oho, nowa Natalia Grosiak.
The more I know, the less I
Brzmi totalnie jak Thank God I'm Woman. Kurwa, serio. Oczywiście nie, nie, to nie jest ta sama muzyka.
My hand is like growing grass.
Chodzi mi o sposób śpiewania. How to feel.
The more, instead of praying to plastic sculptures at the
Ale teledysk taki trochę tulowy nawet wam wychodzi.
see Smell it, feel it, touch it.
Bardzo ciekawy projekt artystyczny, zdecydowanie. O, czekajcie, tu jest mocniej.
It's another week of people missing. See it,
Tu jest takie zaburzenie rytmu i to takie wejście już w mniej popową stylistykę, taką, no kurwa, dosyć mocną. Ciekawa rzecz, naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Myślę, że to jest coś, co Alicja Sobstyl. Myślę, że może mieć spokojnie przyszłość przed sobą w radiach, chociaż jest to odrobinę za awangardowe w tej chwili na jakieś rozgłośnie. Natomiast no jest to kurwa naprawdę sztuka. To teraz, kochani, wasze bydlaki.
I trochę diablizmu!
Cześć Maciek, podsyłam link do moich prac. Hobbystycznie zajmuję się filmowaniem z drona. Na swoich filmach przedstawiam głównie jakieś ciekawe miejsca w Polsce. No dobra, pokazuj, co tam masz. Włączę na, na wszelki wypadek muzykę, bo to nie wiadomo, czy nie wchodzą prawa. Tutaj mamy co? No tak, to jest to filmowanie z drona. No widać, widać, że się tym zajmujesz, zdecydowanie. Podoba mi się kaszeta u góry i u dołu, kolorystyka, jak to jest pokolorowane. Naprawdę ładnie, ładnie, filmowo strasznie. A to nawet Warszawa chyba, albo Wrocław jakiś. Nie wiem co dokładnie. Bardzo ładnie wyglądają te zdjęcia. No nie, nie ma się do czego <laughs> przypierdolić, ej kurwa no. Bo na przykład oglądałem to i to już z kolei mniej mi się podoba właśnie z tego powodu, że nie ma tej kaszety, nie ma tego filmowego klimatu i wygląda tak polsko i nie ma, nie jest to tak pokolorowane jak, jak tamten twój reel, który wysłałeś wcześniej, więc znaczy nie, nie, nie jestem pewien, czy powinnie, powinieneś to robić, natomiast ten reel naprawdę, kurde, fajny. Podoba mi się, podoba mi się Fly More Pro. Jakbyście chcieli, ziomeczek ma taki talent. E, I drugi talent. Siemano, pewnego razu w pracy na budowie zauważyłem ścinki z desek kompozytowych, które zacząłem licznie gromadzić. Odpad budowlany na chacie. Po pewnym czasie wymyśliłem organizero dioramy, handmade despot. Robimy to z ziomkiem, on maluje jak kleje. Dodajemy elementy z makiet. Dobra, zobaczmy, co tutaj takiego macie. O kurwa, jakie zajebiste!
Babciu!
Dobra, nie, nie macie tego dużo, <laughs> ale to jest kurwa naprawdę wyczesane elementy z makiet. Możecie sobie coś takiego mieć na biurku w pracy, no kurwa idealnie. Można sobie tu wsadzić długopisy, ołówki, fiuta można wsadzić nawet. Aha, bo to jest jeden na razie tylko, tak? Nie, więcej tego jest, dobra. Więcej różnych. Ten sam pomysł, też różne rzeczy. Bardzo fajne te graffiti, kurwa robi to klimat. Ktoś tu <laughs> leży pod ławką najebany. Ej, serio. A ktoś napisał jeszcze wszystkie, wszystko ukochane krakowskie ksywy. Czyli to są krakowscy graficiarze. A C A B, all cops are bastards. No i jest policjant tutaj. Nie, bardzo spoko. Naprawdę fajny talent. Chłopaki się nazywają Despot, sześćdziesięciu dziewięciu obserwujących. Jakby co, zapraszam do chłopaków. To jest kurwa talent. Fajne rzeczy. Lubię takie rzeczy. Dobra, to skoro już jesteśmy przy rzeczach, które ludzie lubią, to teraz memy, wasza ulubiona część.
I trochę diablizmu!
Gdy na początku sezonu rowerowego chcesz sprawdzić, czy wentyl nie puszcza.
<laughs> Nie, ale tak się nie sprawdza. Trzeba przyłożyć twarz. <laughs> Okej, na razie masz rację, ale zobaczymy, czy będziesz taki mądry, jak będę z tobą gadał w mojej głowie pod prysznicem. To jest, jak chcesz jakieś ważne przemówienie masz, czy wiesz, że masz mowę publiczną, to najwięcej tego słyszą, kurwa, twoje szampony i mydła. Żele pod prysznic, damskie, zmysłowa czekoladka, pachnąca truskaweczka, malinowa rozkosz, męskie.
Energia, adrenalina, śmierć, skała, dom.
<laughs> Ale to byłby dobry żel pod prysznic męski o smaku śmierci. Netflix, are you still watching? Czyjaś córka. Jabłonowski pasujący idealnie pod to. Ona, może byś już trochę przystopował z tą masą i treningami, zaczął skupiać się na naszym związku. Ja. <laughs>
Nie ma takiego filmu!
I owca. Owca prosto z worka. Czego sobie życzycie, dzieci lat dziewięćdziesiątych? Zdrowych stawów, nową wątrobę, kręgosłup, który nie napierdala. No, tak już jest. Nasi starzy nie mieli kurwa memów, żeby sobie tak mówić. Fajny jesteś, postawisz mi drinka? Nie stawiam drinka nowo poznanym kobietom, ciężarnej się nie odmawia.
Outstanding move.
Outstanding. Ja kiedyś miałem taką sytuację, że podeszła do mnie jakaś romskiego pochodzenia e, babka i miałem wtedy, kurwa, nie wiem, z dwadzieścia dwa lata. Poprosiła mnie o papierosa. Patrzę, kurwa, ona ma brzuch ciążowy, taki w chuj, tak ósmy miesiąc gdzieś, nie? Ja mówię, no chyba sobie żartuję, w życiu ci nie dam fajki. A ona, ale ciężarnym się nie odmawia.
Outstanding move.
Kurwa, świetny argument. Jeśli będziesz się masturbował, to oślepniesz. <laughs> Jestem tutaj, tato. Nie zgodzę się, ja mam tylko minus pięć. Kiedy w końcu spłacasz wszystkie kredyty i zaczynasz cieszyć się <laughs> młodością. No, patrząc na tę inflację i te stopy procentowe, to wiecie jak jest. A propos stóp procentowych, kiedy idziesz zapłacić pierwszą ratę za mieszkanie? Tak, stopy procentowe! W ogóle wszyscy miłośnicy stóp po prostu w tej chwili, kurwa, muszą się cieszyć najbardziej. Kiedy Putin otwiera sakiewkę z rublami. <laughs> Boże, kurwa, robisz takie rzeczy, a potem robią z ciebie memy, no. Kiedy nie chcesz gdzieś iść, ale też nie chcesz odmawiać. Jeszcze dam znać. Klasyka. To wiesz co, to umówmy się, dam ci jeszcze znać, dobra? Awe mordo, no co, z ziomkami się nie nawrócisz? <laughs> Kiedy w trakcie seksu laska powie do ciebie tatuśku zamiast Herr Obersturmbannführer. Przejebane, no. Nauczyciel W F woźny. Tak, nauczyciele W F-u często takimi babolami, bambolami wielkimi, a woźny, kurwa, dojebany zawsze. Moja dziewczyna dziękująca mi, że za każdym razem jak sikam, to zamykam <laughs> deskę klozetową. Ja sikający do zlewu. <laughs>
Urine is sterile. That's a fact.
Dzięki za gratulacje. Hedgehog Anatomy. Head, żkok. <laughs> Memy z Heada zawsze są śmieszne. Ludzie z kredytami, ludzie bez zdolności kredytowej. Eee, w końcu! Na coś się przydał brak zdolności kredytowej. Dlaczego ceramiczny kibel kosztuje trzysta złotych, a ceramiczny ząb tysiąc złotych? Bo kiblem się niewygodnie gryzie. Paweł, kiedy uruchomicie program regaty? P K O Bank Polski. Panie Pawle, o jaki program regaty chodzi? Wjebaniu obywateli na wysokie raty. To dziwne uczucie, gdy podejdzie do ciebie taki śmieszny pająk i poprosi cię o szluga, a ty nie masz serca odmówić.
Co ludzie wymyślają, kurwa, co ludzie wymyślają? Denaturat, Lean. <laughs> Tak kiedyś wyglądał Lean, kurwa, Lean lat dziewięćdziesiątych. Terapeutka, musisz zmienić środowisko, musisz wejść mocniej w siebie, idź na siłownię, zajmij sobie głowę. Inni ludzie też mają problemy. O, wygląda na to, że mamy koniec wizyty, to będzie sto czterdzieści złotych. Psychiatra, widzicie dziesięć minut. Jakie chcesz piguły, mordo, daję ci receptę. Przyjdź za trzy miesiące po następną. Bierz to regularnie, za trzy miesiące będziesz się czuł zajebiście. Minaciri, co? Milnacirpan sześćdziesiąt miligramów i promiazyd pięćdziesiąt miligramów, bupropion sto miligramów. Szaman.
Wszystko pod kontrolą.
Szaman. Trzymaj grzyby i ogarnij się sama, ja będę grać na bębnie i śpiewać. Tak kiedyś było. I co? Dało się? Dało się. Kasjerka żabki. Wow, wcześniej pan wstał. Ja... Kiedy za szybko zjesz gorącego ziemniaka. Totalnie tak. Istnieje meduza, której jad powoduje, że masz poczucie nadciągającej zagłady i myśli samobójcze przez dwa tygodnie. Miałem kiedyś taką dziewczynę. No, słuchajcie, bywa tak w toksycznych związkach. Dobra, to wszystkie memy na dzisiaj. Wszystko, co mamy też na dzisiaj. I T P I T D się żegna z wami, ja się żegnam z wami. Widzimy się za tydzień, w święta. No, niech każdy pamięta. Pa, pa!
Another picture's coming. Another picture make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.